Szanowne, szanowni, w trzydziestym trzecim odcinku serii Dwa równe skoki o czterech kwestiach, które razem tworzą jedną całość. Pierwsza kwestia. Wielu z nas poszukuje wiedzy. Wielu z nas poszukuje wiedzy po to, aby transferować wiedzę z siebie do swoich organizacji, do swoich biznesów, do swoich firm. I wielu z nas w ramach tego poszukiwania sięga do czytania książek. Kiedy w poprzednim odcinku w ramach spotkań z serii Dwa równe skoki przybiegłem do Państwa, to wspomniałem także o treningu umysłowym. I czytanie książek jest treningiem, jednym z najlepszych treningów dla naszych umysłów i do tego zachęcając, przechodzę od kwestii numer jeden w sposób płynny do kwestii numer dwa. Kwestia numer dwa, drodzy Państwo, wiąże się z rekomendacją. Chciałbym zarekomendować w ramach dzisiejszego naszego spotkania książkę, która może być pomocna dla menadżerów zarówno średniego, jak i wyższego szczebla zarządzania. Jest to publikacja autorstwa Andrzeja Koniuka, Menadżer. Poradnik działań skutecznych i angażujących. Bardzo serdecznie polecam lekturę tej książki, tym bardziej, że książka autorstwa pana Andrzeja Koniuka w doskonały sposób rozszerza kwestię innej książki, do której czytania już zachęcałem w naszych spotkaniach, mianowicie książki Uczucie Jakości, której autorami jest tandem Jerzy Gluska, Tadeusz Tadych. I ta druga kwestia wiąże się z kolejną, z kwestią numer trzy. Mianowicie, kiedy pozyskujemy wiedzę, kiedy nabywamy wiedzę, to warto ją także poddać konfrontacji. Ta konfrontacja, pozytywnie rozumiana, może nastąpić chociażby w ramach wymian doświadczeń, a przypominam, że najbliższa wymiana doświadczeń organizowana przez TÜV Nord Polska już siódmego do dziewiątego października w Sulejowie i tam okazja dla menadżerów średniego szczebla zarządzania, dla pełnomocników, dla audytorów, dla koordynatorów procesów, dla specjalistów do spraw systemów zarządzania, aby swoją wiedzę zestawić z wiedzą innych, po to, aby w ramach efektu synergii wydobyć jak najwięcej dla swojego rozwoju i dla rozwoju swoich firm i swoich systemów zarządzania. A dla menadżerów wyższego szczebla zarządzania również rekomendacja i również pewnego rodzaju uwaga w ramach dzisiejszego odcinka. Otóż, kiedy czytamy książki, kiedy spotykamy się, aby wymieniać się wiedzą, to tak naprawdę czytamy również ludzi.
Czytanie ze zrozumieniem to jest poziom czwartej klasy szkoły podstawowej w polskim programie nauczania. I do tego czytania ze zrozumieniem, zarówno książek, jak i ludzi, serdecznie zachęcam i serdecznie namawiam, zwracając na to właśnie szczególną uwagę menadżerom, którzy pełnią funkcję dyrektorów, prezesów, członków rad nadzorczych, tudzież są właścicielami firm, ponieważ im wyżej jesteśmy w hierarchii, w strukturach organizacji, tym więcej również się od nas wymaga. A wymagając od innych, żeby zrozumieli menadżera wyższego szczebla, taki menadżer, taka osoba powinna pamiętać, żeby najpierw, zanim będziemy chcieli, aby inni nas zrozumieli, zrozumieć innych. Zanim będziesz chciał, aby ciebie zrozumiano, najpierw ty zrozum. I z tym przesłaniem życzę Państwu dużo zdrowia, dobrego tygodnia i nieustająco zachęcam do oddawania dwóch równych skoków. Michał Gluska.